Przez co wydaje mi się, że najlepszą podpowiedzią, którą mógłbym Tobie dać i wszystkim tutaj nam zgromadzonym na czacie, jest to, żeby artykuł nie był takim artykułem czy jednostką treści, którą zwykliśmy publikować w polskim internecie przez ostatnie x lat, tylko powiedzmy skyscraperem, opasłą formą, bardzo dopracowaną jednostką treści, która pokrywa wszelkie możliwe zapytania użytkowników w danym kontekście, czyli na przykład jak mówimy właśnie o VPN-ach na MacBooka, no to trzeba powiedzieć na MacBooka Aira, na MacBooka Pro, w systemie Catalania, czy tam w systemie jakimś tam innym. I w AI Searchu pytasz jeszcze dłuższymi formami i czasami możesz napisać: cześć, słuchaj, szukam czegoś takiego, czegoś takiego. I pokrycia semantyczne tak głębokie gwarantują nam właśnie to, że ten Google może wybrać nasz artykuł jako na tyle dobre źródło wiedzy, że umieści nas w AI Overview. Natomiast tak jak wskazałem, nie robiłem nad tym specjalnej analityki. Mówię o tym, jak mam skonstruowany ten serwis i że to dla mnie funkcjonuje.